Kto waszym boskim jest idolem?
Madre de Dios, chuj!
Kocie, mówię to jako twój fryzjer. Zostało ci jedno życie. O to życie będę walczyć. Kot zawsze spada na cztery łapy. Proszę!
Chcę się uchlać jak kot, koniecznie tanim mlekiem? Swoją drogą zabiję cię.
O madre, nie! Proszę, moja matka ma grzybicę.
Gwiazdka spełnia każde życzenie.
9 żyć. Kitty. Uszek. Kitty. Jacek.
Chuj!
Placek.
Gwiazda ta spełni życzenie w lesie.
Spacerkiem przez łąkę nie do... Owca! I potem już gwiazdka. Brzmi całkiem fajnie.
Drżyj, głowo! Jesteś zdana na łaskę śmierci.
Będę walczyć do końca. To już moje ostatnie życie. Wszystko, czego teraz pragnę. To Kitty.
Rozumiem. Udanej wyprawy.
Jak chciałeś mnie, to wystarczyło powiedzieć.
Brzmi naprawdę cudownie. Panie.